Wojtek namawia Lenę na wspólne bieganie, jednak dziewczyna nie chce z nim iść, bo wie, że Iwona i Filip są zazdrośni. Mężczyzna nie poddaje się i prosi swoją ukochaną oraz Sagaja o pozwolenie. Iwona i Filip nie są zadowoleni z tego pomysłu, lecz pozwalają im na wspólny trening. Podczas biegania zauważają topiącego się mężczyznę. Wojtek bez chwili zawahania wskakuje do wody i go wyciąga. Lena jest roztrzęsiona całą sytuacją, a Wojtek pod wpływem chwili postanawia ją pocałować. Wspólnie decydują nie mówić o tym Iwonie i Filipowi. Chciałbym powiedzieć, a nie mówiłem, ale jakoś odechciało mi się. Ten serial ma problem damsko-męski. Żaden koleś nie może dobrze dogadywać się z dziewczyną bez kontekstu łóżkowego. Zawsze musi być z tego jakiś romans, bo dobrze dogadywali się. Cytując kolegę, to Wojtek w tym szpitalu nieźle musiał się nacałować, skoro zawsze roztrzęsionych ludzi całuje. I na tym zakończmy ten film. Myślisz, że Lena i Wojtek pójdą na całość?